Witam i zapraszam na następną część tutoriala poświęconego pracy z Inventorem. Rozpoczynamy od narysowania prostokąta. Na płaszczyźnie szkicowania pojawia się siatka pomocnicza, której wielkość możemy zmieniać. W tym momencie wpiszmy wartości długości boków 40, zatwierdźmy to Enterem, przejdźmy do następnego boku i dwukrotne naciśnięcie klawisza Enter powoduje nam utworzenie prostokąta. Naszą siatkę pomocniczą możemy zmieniać. Przybliżmy sobie troszeczkę nasz szkic i teraz tutaj w tym miejscu możemy suwakiem zmieniać wielkość naszej siatki. Możemy ją zagęszczać bądź rozrzedzać. Narysujmy teraz następny prostokąt, który będzie nakładał się na pierwszą figurę. Będzie to dowolny prostokąt. Wykorzystajmy teraz narzędzia do modyfikacji szkicu. Wybierzmy sobie na przykład ucięcie. Zauważmy, że Inventor automatycznie wykryje nam, jaką część linii chcemy usunąć i podkreśli ją na czerwono. Wystarczy, że kursorem przejedziemy w inną część linii i automatycznie zostanie podkreślona inna część do usunięcia. Usuńmy sobie zatem te dwie linie. Tutaj i tutaj. Kliknijmy jeszcze na te dwie linie, które dzielą nasze prostokąty w tym miejscu. Teraz wykorzystamy następne narzędzia do modyfikacji, jakim jest odsunięcie. Odsunięcie znajduje się w tym miejscu. Teraz program prosi nas o wybór krzywej do odsunięcia. Wybierzmy sobie obwiednię naszego kształtu. I teraz możemy dynamicznie, przesuwając kursorem myszy, tą wartość określić. Możemy także wykorzystać do tego wprowadzanie precyzyjne i wpiszmy sobie jakąś wartość odsunięcia. Niech to będzie na przykład 10 jednostek. Dwa razy klikamy Enter i już mamy następną figurę odsuniętą na naszym szkicu. Analogiczne narzędzia oczywiście znajdujemy w AutoCADzie. Wybierzmy sobie teraz wymiarowanie i zwymiarujmy jeden z boków naszego kształtu. Wybierzmy dwa krańcowe punkty i widzimy, że już wymiarowanie pokazuje się na naszym szkicu. Z menu nawigacji wybierzmy patrz na i przesuńmy sobie nasz widok. Domyślnie szkice i modele tworzone w Inventorze są obiektami parametrycznymi. Zmiana jednego z parametrów, np. długości boku, spowoduje zmiany w całej geometrii. Dzięki temu szybko i łatwo będziemy mogli zmienić nasz model. Kliknijmy teraz na wymiar i zmieńmy jego wartość. Wpisujemy sobie teraz wartość i widzimy, że nasz bok został wydłużony w lewą stronę i została zmieniona całkowicie geometria naszego szkicu. Kierunek wydłużania bądź skracania jest uzależniony od wyboru końca prostej, który ustawiony zostanie jako nieruchomy. Aby szybko ustalić koniec do unieruchomienia, wystarczy przesunąć kursor myszki w jego pobliże. Wpisujemy sobie teraz nową wartość, np. 120 i widzimy, że cały czas bok jest wydłużany w lewą stronę. Operacje na modelach parametrycznych są umożliwione dzięki wykorzystywaniu więzów, o których mowa będzie później. Teraz wrócimy sobie do stanu początkowego i zaprezentujemy wyciągnięcie naszego szkicu.
Teraz powoli przechodzimy już do zagadnień związanych z modelowaniem w trzech wymiarach, dlatego będziemy korzystać właśnie z tego panelu. Kliknijmy sobie teraz prawym przyciskiem myszy na nasz szkic. Zostanie otworzone specjalne menu w kształcie okręgu, w którym znajdziemy różnego rodzaju opcje i polecenia, które będą związane z naszym szkicem bądź naszym modelem. To menu przy kursorze zawiera wszystkie opcje, które z łatwością znajdziemy we wstążce. Wykonajmy prostą operację na szkicu poprzez jego wyciągnięcie. Wyciągnięcie będziemy tworzyć w kierunku prostopadłym do płaszczyzny szkicu. Teraz klikamy i przytrzymujemy lewy klawisz myszy na manipulatorze i operujemy naszą myszą, bądź wpisujemy odpowiednią wartość wyciągnięcia. Bez przeszkód możemy używać wartości ujemnych. Wpiszmy sobie 10 i dwa razy przyciśnijmy klawisz Enter. W ten sposób utworzyliśmy trójwymiarową bryłę. W folderze szkice szkic 1 został automatycznie wyłączony, my możemy włączyć jego widoczność. Dziękuję Państwu za uwagę. Ja zapraszam już teraz na następne tutoriale z Inventor Fusion. Zapraszam także na stronę techtutor.pl oraz na stronę na Facebooku oraz do subskrypcji kanału. Dziękuję.